Dokładnie tydzień temu nagrałem materiał o Nintendo Direct Partners Showcase, w którym wyraziłem swoje lekkie niezadowolenie z tego, co było tam pokazane, a już tego samego dnia Nintendo zrobiło kolejny pokaz z kolejnymi grami Nintendo Indie World, na którym zaprezentowali, jak sama nazwa wskazuje, gry niezależne, które zmierzają na Switcha i na drugiego Switcha. I chociaż na początku nie miałem w założeniach tego oglądać, bo ja nie jestem jakimś wielkim fanatykiem gier indie, to byłem w ostatnim tygodniu trochę chory i stwierdziłem, że dobra, na premierę nie obejrzałem, ale nie mam nic lepszego do roboty, to sobie nadrobię. Może będzie tam coś ciekawego. I wiecie co? Nie miałem dużych oczekiwań, ale jestem zaskakująco pozytywnie zaskoczony. Zaskakująco pozytywnie, dlatego że odkąd wyszedł drugi Switch, to ja ciągle szukam jakiegoś powodu, dla którego miałbym kupić tę konsolę. Głównym powodem, dla którego kupuję konsolę, są gry, które na nią wychodzą. A w przypadku drugiego Switcha jakoś na razie brakuje mi takich tytułów, które mogłyby jednoznacznie przekonać mnie, że warto wydać te prawie dwa i pół tysiąca złotych na ten sprzęt, no bo na palcach jednej ręki mogę wyliczyć tytuły, które przekonują mnie i dlatego obecnie wszystkie potencjalnie ciekawe premiery na Switcha dwa przyjmuję z otwartymi rękami, bo kto wie, może to właśnie gry niezależne uratują drugiego Switcha w moich oczach. Ale zanim przejdziemy do sedna, to możecie zostawić suba na kanale, bo wiem, że dużo osób oglądających moje materiały jeszcze tego nie robi. Ja z grami niezależnymi mam jeden podstawowy problem i jest to model dystrybucji. Ogólnie nie jestem zwolennikiem dystrybucji cyfrowej, lubię zbierać gry w wydaniach fizycznych na półkach, no a wydania fizyczne gier indie bardzo często są po prostu bardzo limitowane i bardzo drogie, na przykład te robione przez Limited Run, i często nie mam zwyczajnie kasy, żeby je kupować, ale jako że zawsze staram się wspierać małych twórców, czy to w grach, czy w muzyce, to dla gier niezależnych często robię wyjątek i kupuję w dystrybucji cyfrowej te gierki. Na pierwszym Switchu ograłem parę naprawdę fajnych tytułów, na przykład Paratopic albo Mythic Ocean. Trafiłem też na trochę gówna, na przykład taki fatalny horror Hollow, nie mylić z Hollow Knight. To też jak sobie wszedłem tutaj na YouTube'a Nintendo U K i zobaczyłem, że ten pokaz, to znaczy jego zapis, ma ponad czterdzieści minut, to mówię sobie, kurczę, fajnie, będzie dużo kontentu. No szybko mnie jednak to wszystko wyprowadziło z błędu, bo okazało się, że z tych czterdziestu paru minut trzydzieści to po prostu odliczanie do pokazu, który zaraz się zacznie. Samego pokazu było piętnaście minut. Okej. Też spoko. W zasadzie to przekrój gatunkowy tych ogłoszonych gier to był taki, jak w przypadku gier niezależnych można było się spodziewać, bo było trochę Metroidvanii, trochę jakichś dwa D roguelike'ów, parę symulatorów i trochę gówno gierek. Oprócz tego był też jeden bardzo ciekawy ewenement zapowiedziany, ale to sobie zostawię na później, bo ten pokaz uświadomił mi jeszcze jedną rzecz. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni materiał, czyli ten z zeszłego tygodnia o Partners Showcase, to tam mówiłem, że większość przedstawionych wtedy gier da się zaklasyfikować do jednej z dwóch dużych grup. Były to albo odgrzewane kotlety w postaci remake'ów i remasterów, Albo gry, które mimo tego, że są dostarczane przez dużych twórców, to są grami w jakiś sposób prostszymi w konstrukcji. Czasem graficznie, czasem mechanicznie, no ale nie były to gry triple A, mimo tego, że były produkowane przez duże korporacje, które dogadały się z Nintendo co do współpracy e, i które znalazły się w zaszczytnym gronie tych, które devkity otrzymały. O aferze devkitowej to możecie sobie też zobaczyć mój materiał. No ale to na tę drugą grupę chciałbym szczególną uwagę zwrócić, czyli tych gier, które mimo że tworzone są przez duże korporacje, to nie są grami wybitnie skomplikowanymi, czy też po prostu budżetochłonnymi. No bo patrząc na te gry niezależne zaprezentowane na zeszłotygodniowym Indie World, to nie umiem się pozbyć takiego wrażenia, że w zasadzie większość z nich wymagało dokładnie tych samych nakładów pracy, co przedstawione dwa tygodnie temu na Partners Showcase remake'i, remastery oraz gry dużych studiów, ale bardzo proste. I ja się tutaj zastanawiam, czy to produktywność tych małych, niezależnych studiów, które składają się często z czterech, pięciu osób, wzrosła do takiego poziomu, że robią gry tak samo skomplikowane co duże korporacje, takie jak Square Enix, czy może po prostu te korporacje, które prezentowały nam coś na Partners Showcase, lecą sobie w chuja i mimo dużych zasobów, zarówno kadrowych, jak i finansowych, tworzą po prostu gry, które z powodzeniem mogłyby być stworzone przez kilka osób. I oczywiście nie przeczę, że taki zapowiedziany na Partners Showcase Octopath Traveler będzie fajnym i rozbudowanym R P G-iem, ale taki na przykład Mina the Hollower, Neverway czy Well Dweller nie odstawały tutaj jakoś bardzo mocno poziomem złożenia, a już na pewno nie pod kątem grafiki. Oczywiście jak to bywa w przypadku gier niezależnych, trafiło się tutaj parę symulatorów, których ja odbiorcą nie jestem, na przykład Tiny Bookshop albo Go Go Town, ale myślę, że gdyby kiedyś w e-shopie pojawiła się jakaś taka promocja, żeby można było to powiedzmy za dolara zgarnąć, to chętniej wybrałbym taki Tiny Bookshop niż za tę samą cenę jakieś Call of Duty czy Assassin's Creed, więc no nigdy nie mówię nigdy, bo chyba najbardziej na tym pokazie moją uwagę przyciągnęła gra również trochę wpisująca się w tę stylistykę, czyli Herdling. Gra o prowadzeniu bydła w góry. Herdling wychodzi dwudziestego pierwszego sierpnia tego roku na pierwszego Switcha i ta data jest tutaj w pewnym sensie wyjątkiem, bo ja nie wiem, czy to już jest jakaś nowa tradycja, nie śledzę tych wszystkich pokazów od wszystkich korporacji aż tak dokładnie, żeby wiedzieć, więc no napiszcie mi w komentarzach, jeżeli gdzieś tutaj czepiam się niesłusznie, ale zarówno na tym pokazie, jak i na Partners Showcase dostaliśmy masę gier, co do których informacja w kwestii daty ograniczała się do tego, że no będzie w tym roku, albo będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. I jako że ja ciągle zastanawiam się nad tym, czy warto drugiego Switcha kupować, to w momencie, kiedy jest mało gier dobrych, interesujących mnie, dostępnych na już, to chciałbym chociaż wiedzieć, czy te gry, które potencjalnie zainteresują mnie i potencjalnie przekonają do zakupu tej konsoli, będą w ogóle dostępne, nie wiem, no w tym roku, może za dwa miesiące, albo nawet jak w dwa tysiące dwudziestym szóstym, to kiedy? W styczniu? W wakacje? Czy może będę musiał czekać do kolejnych świąt, żeby sobie to kupić? Ale wydaje mi się, że to już naprawdę jest jakaś nowa tradycja, bo nawet w przypadku tytułów, które były dostępne już w dniu tego pokazu, to Nintendo i tak pisało, że będą dostępne dziś, ale później. Później, czyli kiedy? Czy to nie jest tak, że w przypadku na przykład premier na P S pięć, które wychodzą i możecie sobie w wersji cyfrowej je kupić, to one pojawiają się po prostu w momencie zmiany daty z jednego dnia na drugi, czyli o godzinie zero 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 zero. I oczywiście ten moment premiery w skali świata różni się w zależności od strefy czasowej, w której przebywasz, no ale przynajmniej wiesz, że u ciebie będzie to w pierwszej minucie dnia premiery. A co to jest za informacja, że będzie dziś, ale później? Ale żeby nie było, że za mało się czepiam. Ten pokaz Indie World Showcase dotyczył pierwszego i drugiego Switcha. Niektóre gry zapowiedziane są tutaj tylko na drugiego Switcha, chociaż jak teraz patrzę na tę listę, którą sobie przygotowałem, to chyba tylko jedna gra będzie ekskluzywna dla Switcha dwa. Reszta gier została zapowiedziana jako gry albo na obie platformy, albo tylko na pierwszego Switcha. I tutaj pojawia się pewne moje niezrozumienie tematu, więc ponownie, jeżeli gadam głupoty, to mnie poprawcie w komentarzu, ale czy to nie jest tak, że jednym z takich największych feature'ów Switcha dwa miała być wsteczna kompatybilność ze Switchem jeden? Więc jeżeli tak jest, to czy przypadkiem gry wydane tutaj tylko na Switcha jeden będą z automatu też grami na Switcha dwa? A jeżeli tak, to dlaczego niektóre gry były oznaczone jako tylko gry na Switcha jeden, na przykład wspomniany przeze mnie Headling, a inne oznaczone jako wydane na Switcha jeden i na Switcha dwa? No ale okej, w ten Headling to sobie pogram już niedługo, preordera można nawet teraz złożyć za, słuchajcie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Okej, koło stówy. Nie jest źle, to jest całkiem niezła cena. No tylko że właśnie zorientowałem się, że przed chwilą mówiłem, że akurat ta gra planowana jest na Switcha jeden, nie na Switcha dwa. Kumam, że chyba no będzie ją można na Switchu dwa odpalić w kwestii kompatybilności wstecznej. No ale jeżeli na tym pokazie szukałem odpowiedzi na pytanie, czy gry indie uratują drugiego Switcha w moich oczach, czyli czy przekonają mnie, że wreszcie warto kupić tę konsolę, to właśnie uzyskałem odpowiedź. Jedyna gra, która mnie tutaj interesuje, to gra na Switcha jeden. Ale wspomniałem, że było tutaj jeszcze jedno ogłoszenie, które bardzo mnie zainteresowało, bynajmniej nie tym, że jest jakieś mega super. Jest po prostu kuriozalne, chociaż może ja znowu czegoś nie kumam. Nintendo ma rację, a ja po prostu się czepiam. No ale posłuchajcie. Zostało tutaj ogłoszone, że do gry Little Kitty Big City powstanie Update. Kurwa, serio, nie, wytłumaczcie mi, bo ja chyba jeszcze po chorobie po prostu no mam problem z myśleniem i trzeźwą oceną sytuacji. Czy to jest tak, że ten update to jest taki bogaty, że trzeba było ogłosić go razem z trailerem w fanfarach, bo normalnie to prawie jakby stand-alone dodatek, czy może po prostu to nie update jest tak bogaty, tylko ta konferencja jest tak biedna, że trzeba było nawet łatkę do gry sprzed dwóch lat ogłosić jako coś super zajebistego. A dobra, wiecie co, zmęczony jestem od tego myślenia o tym Nintendo. Poczekam sobie do premiery Headlink, to przynajmniej sobie w coś pogram. Dajcie mi znać, czy na tym pokazie jakaś gra zwróciła waszą uwagę, albo czy pojawiły się tutaj jakieś gry, które według was powinny przekonać mnie do tego, że jednak warto tego drugiego Switcha kupić, bo ja na razie jestem wciąż dość sceptycznie nastawiony. Czekam na was w komentarzach i ten, jak chcecie, to możecie subskrybować kanał. Widzimy się też w każdą niedzielę o osiemnastej na Twitchu, na streamach. To znaczy ostatnio się nie widzieliśmy, bo tak jak mówiłem, byłem chory. Trzymajcie się tam.